Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siema. Sorki, że tak zaczynam w taki sposób, ale chciałem tak dla zilustrowania. Oki? No to nara. Przechodzę do normalnej polszczyzny. Kochani, jak często się słyszy takie niechlujne wypowiedzi, yy, zwłaszcza wśród młodzieży. Takie właśnie sorki, nara, oki, siema i tak dalej, tam takie rzeczy. I to no może, może mieć swój urok na pewnym etapie nawet. Ja sam czasami, ale to tylko w gronie osób, które łapią gryps tak zwany, no to czasem, czasem coś takiego powiem, ale to tak dla żartu tylko. Natomiast jeżeli my akceptujemy ze strony młodych ciągle takie równoważniki zdań, takie jakieś tam nie wiadomo co, zamiast porządnie zbudowanego zdania, no to oni się nigdy nie nauczą wysławiać piękną polszczyzną, a powinni to umieć. W końcu są Polakami. Więc to jest, to jest część naszego patriotyzmu. To jest też takie niechlujne wypowiedzi. To jest, stanowią grzech przeciw czwartemu przykazaniu. Czcij ojca swego i matkę swoją. Polska jest twoją matką i polszczyzna też no, ma tutaj ścisły związek. Jeżeli ją poniewierasz, jeżeli mówisz jakimiś tam równoważnikami zdań, albo nawet nie wiadomo jak to nazwać, tam jakimiś takimi poszczególnymi grypsami, mieszaniną angielszczyzny tam nie wiadomo z czym, jakiś taki pidgin czy coś takiego, no to przecież poniewierasz polski język. Czy chcesz, czy nie chcesz. I nawet jeżeli można w tym dostrzec jakiś na pewnym etapie życia młodzieżowy urok, to nic dobrego to nie stanowi, ponieważ młodzi ludzie wypaczają swój język. Oni powinni się uczyć budować porządne zdania, nie jakieś tam równoważniki. Wysławiać się piękną polszczyzną, pieścić ją wręcz w swoich ustach. I do tego trzeba namawiać, skłaniać młodych ludzi. No, <laughs> nie wiem, jak to zrobić, nie ma jedynie słusznej recepty na to. No ale pomyślmy, kochani, na wyczucie. Co nam gdzieś nasz, mówiąc żartobliwie, spiritus wąchalitatis podpowiada, tak? No, są różne metody, różne środki. Trzeba nie ciągle tą samą, bo to można zniechęcić, ale na różne sposoby starać się usiłować jakoś skłonić, skłonić serca tych młodych ludzi do miłości pięknego języka polskiego. Niech, niech mówią, niech posługują się piękną polszczyzną, niech się ładnie wysławiają, a nie stos- a niech klepią byle czego.